Pokażę Ci sześć trików z praniem, które każdy powinien znać. Jak zrobić naturalny proszek do prania? Wystarczą zaledwie dwa składniki. Na początku sodę oczyszczoną rozsypuję na blaszce do pieczenia. Rozgniatam grudki i piekę przez godzinę w dwustu stopniach Celsjusza. Szare mydło trę na tarce. To, jakie oczka wybierzesz, zależy od Ciebie. Ja starłam na dużych. Po wyciągnięciu i ostygnięciu sody łączę ją z mydłem i mieszam. Taką mieszankę wsypuję do słoika. Myślę, że taka jedna miarka wystarczy bez problemu. Zamiast płynu wlewam trochę octu, który zmiękczy ubrania. Takim sposobem masz naturalny proszek bez dużego wysiłku i dodatkowo jest to mega tania metoda. Inną metodą jest starcie mydła i umieszczenie go w białej skarpetce. Białej dlatego, żeby ewentualnie nie zafarbowała ubrań. Taką skarpetkę umieszczam w pralce i piorę. Wspaniały zapach prania gwarantowany. Kolejny sposób zdecydowanie Cię zaskoczy. Będziemy potrzebować wody destylowanej około jednego litra oraz kwasku cytrynowego sto gram. Następnie dodałam kilka kropel olejku. Po ich dodaniu trzeba wszystko wymieszać. Użyj go jako zwykłego środka do zmiękczenia tkanin. Do pojemniczka wlewamy trzy nakrętki płynu do płukania. Dolewamy trzy nakrętki wody, następnie miękką ściereczkę musimy pociąć na mniejsze kwadraty i zanurzyć w płynie.
Takie ściereczki idealnie nadadzą się do prania i nawet suszenia, a pranie będzie pachnieć super świeżo.
Czy wiedziałeś, że dodając aspirynę do prania, usunie ona żółte plamy? Wystarczy do bębna wrzucić kilka tabletek aspiryny i dodać odrobinę detergentu. Nastawić krótkie pranie i gotowe. Pamiętaj, żeby nie używać tego triku do czarnych i kolorowych ubrań.
Z tym trikiem sprawisz, że stare szorstkie ręczniki będą jak nowe i mega puszyste. Wystarczy do przegródki nalać dwieście pięćdziesiąt mililitrów octu i zrobić pranie bez żadnego detergentu. Następnie włączając drugie pranie, dodać pięćdziesiąt gramów sody oczyszczonej. Po skończeniu wysuszyć. Jak widzisz, stary, szorstki ręcznik po tym triku wygląda jak nowy.